Dzień dobry, witajcie, witam Was z Ostrowca Świętokrzyskiego, a dokładnie z przepięknego, naprawdę przepięknego parku miejskiego, jaki mają tutaj w Ostrowcu. No jestem pod ogromnym wrażeniem. Park jest niesamowity, zwiedziłem go, przeszedłem się po nim, zanim oczywiście rozpoczniemy o godzinie siedemnastej nasze spotkanie, kolejne wydarzenie z cyklu Tour de Konstytucja kropka p l. Przechadzałem się po tym parku, oprócz tego, że jest mnóstwo ptaków, jest piękne molo, jest piękna aula koncertowa, jest miasteczko, na którym jeżdżą skateboardziści, chyba tak to się mówi, i, różne, róż, i różnego rodzaju rowery po takich pochylniach. Ale zatrzymałem się w tym szczególnym miejscu, bo dawno nie widziałem miasteczka rowerowego, które ma pomagać szkolić w jeździe, myślę, że tych najmłodszych. Tego nam brakuje. Wspomnę jeszcze, zanim przejdę do sedna, że ten park powstał też w dużej mierze, jeżeli nie wyło-, no nie, wyłącznie nie, przepraszam, w dużej mierze z funduszy europejskich, gdzie widać po tabliczkach naprawdę mm, widać to potwierdzenie też zaangażowania Unii w to, co się dzieje w kraju naszym. Ale wracając do, do tego, do tego miejsca, w którym jestem, czyli do tej szkółki rowerowej, czy jakkolwiek to nazwiemy. Trochę mi to przypomina zasady konstytucji. Mówię o tym, bo zastanawiałem się nad tym, jak komuś wytłumaczyć, w jaki sposób, jakiego przykładu konkretnego użyć, jeżeli chodzi o stosowanie konstytucji, kiedy mówimy, że mnie konstytucja nie obchodzi, mnie konstytucja nie dotyczy, to są sprawy polityczne. A my, świadomi ludzie praw i obowiązków, jakie wynikają z konstytucji, wiemy doskonale o tym, że tak nie jest. I wydaje mi się, że właśnie to, ten przykład tego rowerowego miasteczka jest idealnym do podawania dalej być może. Otóż konstytucja to zbiór praw. Zbiór praw i obowiązków, które mają nas chronić w naszym codziennym życiu, dla, służą dla naszego bezpieczeństwa, służą dla naszego rozwoju, dla wszystkiego, co powinno układać odpowiednio życie społeczne obywateli w, w, w Polsce, bo mówimy przecież o naszej konstytucji.
Konstytucja to wskazówki. To wskazówki, które mówią nam, gdzie jest bezpiecznie, kiedy prawo jest przestrzegane, gdzie wchodzimy na niebezpieczne pole, gdzie prawo jest łamane. I teraz, jeżeli ktoś powie, że jego konstytucja nie dotyczy i że konstytucja jego nie, nie interesuje, to wystarczy popatrzeć na znak stopu. To jest podobnie jak konstytucja, która mówi nam w pewnym momencie stop, dalej nie wolno ci przekroczyć prawa, ponieważ to grozi pewnego rodzaju niebezpieczeństwami i oczywiście w zależności od, od tego, od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Oczywiście można przekroczyć tą barierę i nie zatrzymywać się na tym znaku stopu, natomiast konsekwencje tego dalej mogą być opłakane w skutkach. Podobnie jest jeszcze jeden znak, który mówi, dedykuje to wielu innym, zakaz wjazdu. Zakaz wjazdu, włamanie na przykład praw obywatelskich, zakaz wjazdu w pozbawianie praw osób, które do tego jak najbardziej zasługują, a nie są przestrzegane czy respektowane e, tylko dlatego, że są słabsi, albo tylko dlatego, że stanowią e, mniejszość. I zakaz wjazdu w takie, w takie działania. Jest wiele oczywiście innych znaków. Kolejnym takim znakiem, który można byłoby e, pokazać i który jest nam wszystkim znany. Uwaga, przejście dla pieszych. Co to oznacza? No to to oznacza nie mniej, nie więcej, jak wszyscy, którzy poruszają się samochodami, różnego rodzaju pojazdami, mają obowiązek, już od niedawna w nowych przepisach, mają obowiązek ustąpić pierwszeństwa. To też pokazuje, przekładając na język konstytucyjny, czy na konstytucję, że tam, gdzie są na przykład właśnie słabsi, którzy nie mają tej ochrony, e, która jest im, no, z tych czy innych powodów e, nie jest im dana, zasługują na szacunek, zasługują na ustąpienie tego miejsca dla nich, zasługują na to, aby ci, e, ci właśnie e, obywatele mogli czuć się bezpiecznie w danych rejonach. To może też takie przejście dla pieszych, to jest też takie, kiedy wchodzą na drogę prawną i należy, i tutaj sędziowie, adwokaci, prokuratorzy, w zależności od sytuacji, też mają ich jakby bezpiecznie przeprowadzić przez, przez to przejście. E, no wiele można byłoby tutaj odnosić do zasad ruchu drogowego. Szkoda, że nie mam przy sobie konstytucji, bo nie jestem na tyle biegły, żeby ją znać na pamięć. Natomiast pewnie natychmiast można byłoby przeczytać wiele artykułów z niej, żeby dostosować ją do, do tego właśnie miasteczka ruchu drogowego. Uwaga, droga jednokierunkowa. I tutaj zasady demokracji. Uwaga!
Łamanie konstytucji to jest nic innego jak zboczenie z drogi jednokierunkowej. Zawrócenie na takiej drodze w jazda pod prąd może tylko spowodować zagrożenie dla wszystkich, którzy jadą właśnie zgodnie z przepisami. To, co obecnie widzimy, to jest właśnie część osób, część obywateli, politycy zdecydowali się zawrócić i jechać pod prąd. Co my możemy zrobić? No jedynie jako obywatele e, możemy starać się bronić tych praw, które są właśnie e, nam potrzebne do tego, byśmy czuli się bezpiecznie. I kiedy jedziemy taką drogą jednokierunkową, żebyśmy czuli się bezpiecznie, że nikt nie uderzy w nas jadąc naprzeciwka, e, ponieważ nie spodziewamy się tego. Dzisiaj już patrzymy na to trochę inaczej e, i e, no niestety musimy się liczyć z tym, że z naprzeciwka wciąż nadjeżdżają nowe pojazdy. Cóż, e, taką sobie interpretację dzisiaj wymyśliłem na te piękne okoliczności, naprawdę fantastyczne, które są wokół w Ostrowcu. Ja e, e, powiem, że rynek jest piękny. Wczoraj byliśmy, rozmawialiśmy z dziewczynami na temat tego, co się będzie tutaj wydarzało, ale e, Ostrowiec, jak tutaj chodzę i patrzę, wzbudził ogromną moją sympatię i mam nadzieję, nawet chyba jestem przekonany, że e, to nie jest mój ostatni pobyt w tym miejscu. A kiedy byłem w amfiteatrze, pomyślałem sobie, no chyba warto byłoby pomyśleć, żeby może jakiś kongres zrobić letni, taki dla e, obywateli, którzy chcą bronić praw, chcą konstytucji. I spotkajmy się w Ostrowcu może za jakiś czas. Nie wiem. Pomyślcie, przyjedźcie, sami sprawdźcie, zobaczcie. Fantastyczne miejsce. Gorąco Wam je polecam.